Odważne pomysły, wnikliwa analiza rynku i potrzeb jej odbiorców, a między tym to, co najważniejsze. Klucz do sukcesu rolników. To jest program AgroSzansa. Maria Sikorska, witam i zapraszam.
W AgroSzansie nie zabraknie ciekawych przykładów wykorzystania unijnych dotacji oraz informacji o wspólnej polityce rolnej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. W programie pomysły na biznes na wsi, a także na aktywizację ich mieszkańców. Podpowiemy również, co zrobić, by gospodarstwa nie tylko funkcjonowały bez problemu, ale przede wszystkim były nowoczesne i przynosiły zyski.
Dziś w programie odwiedzimy Państwa Jończyk z województwa warmińsko-mazurskiego, których gospodarstwo specjalizuje się w produkcji mleka.
Gospodarstwo Jończyków z Garzewka liczy sto trzydzieści hektarów. Jest w krajowym programie hodowli bydła mlecznego. Obsada bydła wynosi sto siedemdziesiąt sztuk, sześćdziesiąt pięć to krowy dojne. Średnia wydajność od krowy to ponad jedenaście tysięcy kilogramów mleka. Sprzedaż mleka za ubiegły rok kwotowy wyniosła sześćset osiemdziesiąt tysięcy kilogramów. Wojciech Jończyk od lat aktywnie współpracuje z Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i korzysta z dotacji z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Gospodarz jest członkiem Spółdzielni Mleczarskiej w Grajewie.
Mamy w swoim stadzie krowę, która przekroczyła w produkcji życiowej sto tysięcy litrów mleka. W swoim życiu wyprodukowała dokładnie sto osiemnaście tysięcy litrów. Również mamy w naszym stadzie krowę, która jest bardzo wysoko wyceniona pod względem wartości hodowlanej, bo jej indeks sięga stu trzydziestu. Fundusze unijne no, pozwoliły nam przybliżyć się jak gdyby do tej cywilizacyjnej Europy, bo możemy dzięki temu poruszać się po powierzchniach utwardzonych w gospodarstwie, gdzie ruch jest ciągły. Było to bardzo pomocne działanie i przedsięwzięcie, które owocuje cały czas. Pozwoliło nam również zmienić, unowocześnić nasz park maszynowy, dzięki któremu wzrosło bezpieczeństwo naszej pracy, to również wydajność i efektywność.
W gospodarstwie jest także produkcja roślinna, zboża. Pracę ułatwia tu nowoczesny sprzęt i ulepszona infrastruktura techniczna. Państwo Jończykowie to wielokrotni laureaci i finaliści ogólnopolskich konkursów na liderów polskiego rolnictwa. Liczą na to, że w przyszłości będą podejmować kolejne wyzwania z pomocą czwórki dzieci.
Myślimy swoje gospodarstwo przekazać następcom.
Mamy trzy córki i syna, którzy wiążą swoją przyszłość właśnie z tym gospodarstwem. My myślimy, żeby utworzyć to gospodarstwo jako rodzinne, wspólnie, wszyscy razem. Może dojdzie jakaś dodatkowa dziedzina produkcji.
Bo zaczyna się to od No i teraz jeżeli
Właśnie po to, by sprawdzić, jak można zwiększyć potencjał gospodarstwa państwa Jończyków, odwiedziło je grono ekspertów AgroSzansy. Profesor Roman Kisiel, kierownik Katedry Polityki i Gospodarki Regionalnej Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, specjalista od unijnych funduszy. Dariusz Kaczmar, zastępca dyrektora Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, specjalista od ekonomiki rolnictwa. Marek Bojarski, dyrektor Warmińsko-Mazurskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Olsztynie, technolog żywności. Oraz Jacek Kuczajowski, dyrektor Biura Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej, zootechnik.
prawie osiemdziesiąt procent środków na realizację przedsięwzięcia wyprodukowali się z banku.
Po wizycie w gospodarstwie oraz dyskusji eksperci przedstawili państwu Jończykom swoje pomysły na rozwój gospodarstwa.
Czy pan uznaje tak jak na Zachodzie? Tak grali Portugalczycy Hiszpanię.
Państwo Jończyk powinni powiększać park maszynowy.
Nowy okres programowania na lata dwa tysiące czternasty dwudziesty również niesie ze sobą środki, które można wykorzystać świetnie w tym gospodarstwie, również na zakup maszyn, urządzeń, na poprawę budynków, modernizację budynków.
Specjaliści proponują również najstarszemu synowi gospodarza ubieganie się o premię dla młodego rolnika. Mógłby on również skorzystać z dotacji na różnicowanie działalności w kierunku działalności nierolniczej.
Jest to gospodarstwo, które w tej chwili już osiąga takie wyniki, że dla wielu innych praktycznie może to być nie do osiągnięcia. Natomiast jeżeli można coś radzić, to można przy tej skali produkcji myśleć o jej powiększeniu, ewentualnie o czymś bardziej alternatywnym.
I myślę, że jeżeli Ministerstwo Gospodarki upora się z ustawą o odnawialnych źródłach energii, w tym ro- nowym rozdaniu finansowym e, można by było pomyśleć i będziemy jako ośrodek doradztwa proponować panu e, Wojtkowi, żeby namówić go na to, żeby z, y, przeprowadzić projekt budowy przydomowej, przydomowej, przy y, gospodarczej takiej y, małej biogazowni. Można by było się pokusić o y, zorganizowanie takiej małej produkcji, czy to sera, ze względu na, na, na hodowlę tutaj w, po, w połączeniu na przykład z, z mlekiem kozim.
Wojciech Jończyk należał do grupy producentów mleka, ale ta zawiesiła działalność. Eksperci radzą, by to zmienić.
Pamiętam trochę historię tej grupy. Rzeczywiście przechodziła różne koleje. W tej chwili członkowie tej grupy to czołowi producenci mleka w naszym województwie i być może y, czują się dosyć pewnie na rynku, ale doświadczenie uczy, że prędzej czy później przychodzą okresy załamania i wtedy lepiej działać wspólnie, żeby y, osiągnąć lepsze efekty.
Wspólnie podbijać rynek jest łatwiej, tym bardziej, że po dwa tysiące trzynastym roku grupy producenckie również będą mogły liczyć na unijne wsparcie.
Produkcja mleka krowiego stanowi dominujący kierunek produkcji rolniczej i główne źródło dochodu dla wielu polskich gospodarstw. Jest zarazem jedną z najbardziej intensywnych działalności rolniczych. Wiadomo już, że sytuacja na krajowym rynku mleka zmieni się po zniesieniu kwot mlecznych. O tym, jakie mleczarze mają perspektywy, porozmawiam z Państwa i moimi gośćmi. Leszkiem Hondzlikiem, prezydentem Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka. Andrzejem Grossem, prezesem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Witam Państwa.
Oraz Karolem Bujoczkiem, redaktorem naczelnym Top Agrar Polska.
Dzień dobry Państwu.
Patrząc na gospodarstwo państwa Jończyk, nie można się dziwić, że mówi się o Polsce, że jest krainą mlekiem i miodem płynącą, ale nawet i w tej krainie nie zawsze jest słodko. Co może zrobić ten gospodarz, żeby zmniejszyć koszty produkcji, a jednocześnie więcej zarabiać?
Rzeczywiście pan Wojciech należy do jednych z liderów producentów mleka, jest również doskonałym hodowcą. Na pewno pewnym czynnikiem, który będą miały wpływ, będą koszty produkcji. Pakiet dwa tysiące czternaście dwa dwadzieścia pozwoli mu na lepsze funkcjonowanie, będzie istotny w tym momencie.
A grupy producenckie, czy to jest dobry pomysł?
Grupy same w sobie, to znaczy działalność wspólna, oczywiście są istotne, natomiast przypomnę Państwu, że w skali kraju, że w siedemdziesięciu procentach przetwórcy spółdzielnie to są spółdzielnie mleczarskie, które są własnością rolników. W związku z tym ja uważam przynajmniej, że nie powinno się pominać, pominąć takiej grupy jak właśnie spółdziel, spółdzielcy, czyli producenci jednej mleczarni.
Wyniki świadczą, że zbliżył się pan Jończyk do już możliwości niemalże genetycznych krów, chociaż to jest ciągle granica nigdy nie zamknięta. Natomiast patrząc na obniżenie kosztów czy no, poszukiwanie jakby możliwości rozwoju, no to na, na pewno z tego, z tych danych z, z gospodarstwa wynika, że będzie możliwość powiększenia tego potencjału ekonomicznego poprzez wykorzystanie środków z, dwa, z tej perspektywy dwa czternaście dwa dwadzieścia. Przy hodowli bydła, bydła mlecznego na pewno wykorzystanie tej energii odnawialnej jest, trzeba nad tym się zastanowić.
Energia odnawialna to jest taki, można powiedzieć, argument, który się w naszych realiach pojawia od kilku lat, a tymczasem wiemy, że tak jak w krajach zachodnich bez wsparcia państwa na, na określonym etapie produkcji tej energii odnawialnej, ona nie jest w stanie ruszyć, bo energia odnawialna, ona wykorzystuje potencjał, który jest w gospodarstwie, czy to w zakresie nawozów organicznych, czy też powierzchni, ale generalnie ona musi być wprowadzona do sieci energetycznych, bo w przeciwnym razie na potrzeby samego gospodarstwa to mało która inwestycja się opłaca. Jestem przekonany, że ta wysoka wydajność, jeżeli ona idzie w parze z wynikami, z rozrodem i z kontrolą kosztów, to yy, Jest takim podstawowym warunkiem dobrej konkurencyjności tego gospodarstwa w realiach europejskich i myślę, że w przyszłości to gospodarstwo, no kto jak nie tacy rolnicy ma w przyszłości trzymać tą naszą flagę produkcji mleka wysoko, prawda?
A proszę powiedzieć, właśnie w hodowli ważna jest genetyka. Czy tutaj doradzalibyście panowie y, współpracę z naukowcami?
Robimy zabiegi o to, ażeby wprowadzić genetykę od młodych buchajów zgenomowanych, które zdecydowanie przyspieszy postęp.
Będzie możliwość w przyszłej perspektywie finansowej do bliższego kontaktu, bliższego współ, bliższej współpracy między ośrodkami naukowymi, czy też specjalistami wy, wybitnymi w, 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 w dziedzinie genetyki, w ogóle w dziedzinie nauki. Dotychczas tego jakby nie było, tego, bo tej możliwości wsparcia finansowego, więc w związku z tym to było także utrudnione, były utrudnione te kontakty praktyki z nauką. W przyszłym prowie jest to możliwość.
To jest bardzo dobra informacja. Tak, a proszę jeszcze powiedzieć, czy w tym gospodarstwie warto pokusić się o dodatkową produkcję? Niektórzy mówili o mlekomatach.
Mlekomaty stały się takim popularną ścieżką osiągania alternatywnych jakby dochodów. Przy okazji prowadzenia głównej produkcji rolnicy decydowali się na wstawianie mlekomatów w różnych miejscach, czy w miastach zwłaszcza, tam gdzie jest dużo klientów, gdzie potencjalnie dużo klientów, i są bardzo z tego zadowoleni. Program Rozwoju Obszarów Wiejskich to sfinansował i myślę, że w przyszłości również będą takie możliwości. A czy produkcja serów, czy jakiś, to trudno tak powiedzieć, że, tak, że to jest prosta droga.
Ja myślę, że w pierwszej kolejności istotne jest to, aby rolnicy wykorzystali swój potencjał, który mają w gospodarstwie. Czyli tak naprawdę liczy się poziom produkcji i poziom kosztów. Bo to zdecyduje o tym, ile pieniędzy zostaje na inwestycje i na utrzymanie tego gospodarstwa. Jeśli chodzi o mlekomaty, to tutaj problem jest taki, że to jest kolejne zajęcie, którym się trzeba tak naprawdę zaangażować, ponieważ one wymagają codziennej obsługi i z doświadczenia wiemy, że jeden, dwa mlekomaty to jest trochę za mało, żeby one mogły być tym, można powiedzieć, elementem poprawiającym marżowość w gospodarstwie. Bo tak naprawdę poprzez mlekomaty sprzedaż bezpośrednią rolnik może uzyskać wyższą cenę za sprzedane mleko niż w przypadku sprzedaży do mleczarni. Chociaż trzeba powiedzieć, że w niektórych przypadkach ta bardzo intensywna i duża produkcja mleka, ona już nie pozwala czasowo na to, żeby zaangażować się. Tutaj widzieliśmy, że jest młode pokolenie i może się ktoś z dzieci na przykład zająć kwestią sprzedaży przez mlekomaty. Kwestia jeszcze jedna, a mianowicie sprawa możliwości sprzedaży w ramach obowiązującego prawa, ponieważ mamy dzisiaj ograniczenia, które tak naprawdę nie pozwalają na Taką dosyć no, szeroko zakrojoną sprzedaż przez mlekomaty, ponieważ rolnik musiałby się stać podmiotem skupującym mleko, żeby móc oficjalnie sprzedawać mleko w mlekomatach.
No, jest to alternatywne źródło dochodu tylko, ponieważ patrząc na doświadczenia innych krajów, te lokalne mini produkcje, czyli tak jakby obok tej głównej dziedziny swojej działalności, są doskonale realizowane, się sprawdzają.
Co będzie w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy kwoty mleczne zostaną zniesione?
Spodziewamy się, że w przyszło-, na początku może być duży rozwój, ponieważ rynki się otwierają i rzeczywiście może być rozwój, ale ten rozwój, a zwłaszcza przy, tej, przy tego rodzaju produkcji bardzo kosztownej, bardzo pracochłonnej, gdzie no, trzeba wyłożyć duże pieniądze, w pewnym momencie może być po prostu zbyt duża nadprodukcja, a co spowoduje przede wszystkim spadek ceny mleka i załamanie na rynku i producenckim, i przetwórczym. Tego się obawiamy.
Są prowadzone prace nad zmianą ustawy, gdzie są przygotowywane zapisy na temat wstępnego uznania grup producentów mleka. To oznacza, że rolnicy zrzeszeni w tych grupach będą mogli korzystać w większym stopniu niż dotychczas, jeśli chodzi o produkcję mleka.
Z jednej strony Polska ma dosyć duże możliwości rozwoju produkcji mleka, ponieważ jest ona ściśle związana z powierzchnią. W takich krajach jak Dania czy Holandia każdy hektar jest na tyle mocno związany z produkcją mleka, że to jest głównym ograniczeniem rozwoju tych gospodarstw. I to jest dla nas szansą, ponieważ mamy areały, które mogłyby być wykorzystane jako bazę paszową i z punktu widzenia ograniczeń z nawozami organicznymi nie stanowią o, o obostrzeń co do rozwoju samej produkcji mleka. Z drugiej strony wciąż nasza produkcja mleka jest w gospodarstwach o dosyć wysokim stopniu rozdrobnienia. I te gospodarstwa muszą zainwestować obecnie, zainwestować w infrastrukturę, zainwestować w obory, żeby po prostu mogły być mocnym partnerem dla mleczarni. Rynki dalekowschodnie, które w tej chwili są motorem rozkręcającym tą produkcję w Europie, nagle się w jakiś sposób zaczopują, to my będziemy mieli wysoką konkurencję w Unii Europejskiej, a jednocześnie te kraje, które dzisiaj eksportują sporo mleka, jak Niemcy, Francja, Holandia, one szukają tych rynków zbyt możliwie blisko i wówczas będziemy mieli wysoką konkurencję. Dzisiaj my wygrywamy na tym rynku, ponieważ y, y, mamy spory eksport produktów mleczarskich i oby tak było, tylko musimy całą naszą infrastrukturę produkcyjną i przetwórczą przygotować do tego okresu po zniesieniu kwot.
Liberalizacja rynku mleka w Polsce z pewnością będzie postępować. Nie wiadomo tylko w jakim tempie. Wszystko zależeć będzie bowiem od sytuacji na światowym rynku. Amatorzy nurkowania z gminy Wejherowo przez wiele lat pod wodą szukali nowych przygód i wyzwań. Teraz dzięki unijnym dotacjom łączą przyjemne z pożytecznym i pasję zamieniają w dochodowy biznes.
Najpierw niezbędne, dokładne przygotowania, potem pozostaje już tylko zanurzenie w wodzie.
I praca codzienna, choć nietypowa. Tu akurat spawanie. Bo podwodny świat nie ma tajemnic dla rodziny Raszewskich, ojca i jego dwóch synów. Wieloletnie doświadczenie i niezbędne uprawnienia do prowadzenia prac podwodnych i hydrotechnicznych, nawet do lokalizowania i transportu materiałów wybuchowych, pozwala im realizować zlecenia praktycznie w każdych warunkach. Teraz pracują w Świnoujściu.
W chwili obecnej zabezpieczamy skarpy na kanale Piastowskim. Zainteresowanie jest do, duże, ponieważ wiadomo, nasze porty ciągle się rozwijają, powstają nowe nabrzeża, tak jak na przykład tutaj port w Świnoujściu, na którym wykonywaliśmy wszelakie prace hydrotechniczne, a mianowicie montaż ochrony katodowej, umacnianie dna materacami gabionowymi oraz inne drobne prace ciesielskie, hydrotechniczne, montaż konstrukcji, rurociągów i tym podobne.
Rodzinna firma rozwija się dzięki pomocy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Dotacje na tworzenie i rozwój mikroprzedsiębiorstw umożliwiły rozbudowę bazy sprzętowej i zakup między innymi hełmu nurkowego do prac podwodnych, suchego skafandra, sprężarki śrubowej i łodzi hybrydowej.
Na wsi nie ma tyle pracy i po prostu szukamy, i szukamy innych rozwiązań. No, jednym z naszych rozwiązań to była akurat praca pod wodą, bo jesteśmy po prostu związani, w pobliżu morza mieszkamy, akwenów wodnych. Dotacje, dotacje nam pomogły, żeby usprawnić działalność firmy.
Firma może teraz zatrudniać więcej osób i przyjmować zlecenia z całej Polski.
Dzięki dotacjom unijnym przede wszystkim ulepszyliśmy w firmie komfort, a przede wszystkim bezpieczeństwo pracy, co oczywiście w naszym zawodzie to podstawa. Między innymi mogliśmy ulepszyć system komunikacji nurek, powierzchnia, co znacznie usprawniło i przyspieszyło pracę nasze pod wodą. Oraz także systemy ratunkowe, tlenowe. Czekamy wciąż tak dalej na dalsze możliwości korzystania ze środków europejskich, przede wszystkim także na szkolenia ludzi, nowe kursy, nowe uprawnienia, które także ułatwią pracę ludziom.
Ponieważ wykonywane przez nurków prace prowadzone są na głębokości do pięćdziesięciu metrów, także zimą i w warunkach ograniczonej widoczności. To replika przewoźnej maszyny parowej Lokomobili, prezentowana podczas zlotu retro traktorów w Golubiu Dobrzyniu.
Wszystko jest na wierzchu, wszystko widać, co, jak ona pracuje. Natomiast teraz taki silnik spalinowy czy coś, to jest takie zamknięte pudełko, w którym nic nie widać, no ale osiąga swoją moc, no i jest bardzo ekonomiczne.
W dziewiętnastym wieku lokomobile uznano za epokowy wynalazek. Osiągała maksymalną prędkość dziesięć kilometrów na godzinę, co na ówczesne czasy przyprawiało o zawrót głowy. Zanim maszyna przegrała rywalizację z traktorami na benzynę czy naftę, była marzeniem wielu rolników na całym świecie. Jednak dopiero era traktorów przypominających już te współczesne okazała się przełomem i po nim, jak podkreślają rolnicy, nic już nie było takie jak dawniej.
U nas w domu było niemalże ponad osiemdziesiąt hektarów, było szesnaście piętnaście koni, a ja się urodziłem do motoryzacji. Ja trzydzieści lat jeździłem jako kierowca zawodowo, nie? Ja się urodziłem do motoryzacji, nie do koni. Potem mając siedemnaście osiemnaście lat wojowałem z tatą, żeby kupił Ursusa. Tato, kup Ursusa. No i kupił tego Ursusa i wtedy już przerwa była trzydzieści lat. No i teraz powrotem się wróciło do tego, co kiedyś tak było niemalże niedostępne.
Traktor, na którym siedzę, jest wyjątkowy, ma tylko jedno koło z przodu. To niespotykane. Ta maszyna to już zabytek, zabytek, który przeszedł do historii, ale bez tej historii nie byłoby współczesnych maszyn.
A te gwarantują rolnikom bezpieczeństwo, większą efektywność i komfort pracy. Wybór sprzętu zależy od produkcji, jaka jest prowadzona w danym gospodarstwie. Ułatwia go także wymiana doświadczeń i obserwacji między gospodarzami. Jednak nie tylko oni fascynują się nowoczesnym sprzętem. Przykładem może być Bartosz Rogacki, syn rolników z Bronisławia. Założył z kolegami kujawski Movie Team. Nagrywają na polach filmy, które potem trafiają do sieci i znajdują odzew na internetowych forach.
Nagrywamy wszystko, co po prostu wpadnie w oko, jeździmy po wsi z kamerą i jak widzimy, że ktoś pracuje, to nagrywamy. Filmów przygotowaliśmy około dwudziestu już, od stycznia.
I powiedz, jaka jest reakcja?
Ogółem wszyscy są zadowoleni, podobają im się filmiki, jakichś negatywnych ocen nie mamy.
Teraz ostatnio w wakacje dużo nagrywaliśmy filmów ze żniw, yy, a teraz no właśnie z różnych prac podorywkowych. No i a, a później na jesieni no to z zasiewów, i, a zimą no to zobaczymy jeszcze.
W ciągu ostatnich lat, dzięki unijnym dotacjom na modernizację gospodarstw, w Polsce padły rekordy w sprzedaży sprzętu rolnego. Do tej pory, dzięki wsparciu finansowemu Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, krajowi rolnicy kupili między innymi blisko trzydzieści tysięcy ciągników i przeszło dwieście piętnaście tysięcy maszyn i urządzeń rolniczych. I kupią jeszcze więcej. Komisja Europejska zgodziła się na przesunięcie na realizację działania Modernizacja Gospodarstw Rolnych w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego około stu dwudziestu siedmiu milionów euro. To dodatkowe pół miliarda złotych zostanie rozdzielone pomiędzy rolników ze wszystkich województw w Polsce.
Dotacje na modernizację gospodarstw sprawiły, że park maszynowy większości rolników jest imponujący, a gospodarstwa ogrodnicze mają specjalistyczny sprzęt.
Wyjątkowym przykładem jest to Laboratorium Kultur Tkankowych. Specjalizuje się w rozmnażaniu oraz produkcji sadzonek roślin ozdobnych i użytkowych metodą in vitro. Na terenie gospodarstwa znajdują się klimatyzowane pomieszczenia odpowiednio przygotowane do przechowywania wyjątkowo delikatnego towaru, a także nowoczesny sprzęt. Jego zakup był możliwy dzięki wsparciu z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.
W Laboratorium Kultur Tkankowych zakupiliśmy trzy rodzaje urządzeń. Pierwszy z nich to był agregat prądotwórczy, który pozwala nam utrzymywać produkcję nawet w czasie zaniku zasilania energii elektrycznej. Drugim takim produktem były panele L E D oraz wózki, które służą do doświetlania i hodowli roślin. Trzecim elementem była linia do sterylizacji mikrofalowej podłoży hodowlanych w przepływie. Były to niezbędne elementy, które pozwalają nam na, na stałe zwiększanie produkcji, stałe, stały rozwój firmy.
I podbój rynku. Przy produkcji sadzonek i materiałów elitarnych do zakładania mateczników wykorzystywana jest technika szybkiego namnażania wegetatywnego, czyli tak zwanego klonowania. Ten rodzaj rozmnażania jest wielokrotnie szybszy niż tradycyjny. Przy wykorzystaniu namnażania wegetatywnego możliwe jest pozyskanie materiału najwyższej jakości, który jest wolny od chorób wirusowych i bakteryjnych. Dzięki temu laboratorium posiada liczne certyfikaty jakości z liczących się na świecie ośrodków naukowych.
W tej AgroSzansie to już wszystko, a w kolejnym odcinku odwiedzimy gospodarstwo, które specjalizuje się w uprawie pomidorów. Zachęcam Państwa do zgłaszania nam swoich ciekawych inicjatyw pod ten numer telefonu. Ja się już z Państwem żegnam. Do zobaczenia za tydzień o tej samej porze. Odważne pomysły, wnikliwe... Zachęcamy Państwa do zgłaszania ciekawych... Jeszcze raz.